Drodzy widzowie, co to były za przeżycia na platformie X? Krzysztof Stanowski versus Zbigniew Stonoga. O tej walce bardowie będą pisać pieśni jeszcze na długo po tym, kiedy obaj z nich przestaną istnieć w polskim internecie, co stanie się pewnie za 1000 jakichś lat, ale to bez żadnego znaczenia. Niesamowity konflikt, niesamowita walka, niesamowite szachy 5D zostały rozegrane na naszych oczach. Całość jest absolutnie przekomiczna, ma jakąś tam wartość merytoryczną, ale to naprawdę nie ma znaczenia. To, co jest najważniejsze, to to, że było to po prostu śmieszne. I w ramach tego, że było to niesamowite, w ramach tego, że jesteśmy trochę uzależnieni od Twittera, w ramach tego, że uważamy, że na naszym kanale powinien być ślad po tej inbie, która mimo wszystko przecież zahaczała o tematy polityczne, a szczególnie tematy dziennikarskie, postanowiliśmy nagrać ten film, który będzie trochę specjalem, ale jednak uważamy, że obok tego tematu po prostu nie możemy przejść obojętnie i musimy wam o nim opowiedzieć tak, jak właśnie wyglądał. Dlatego zostawcie lajka, zostawcie suba, nam będzie bardzo miło, będziecie widzieć nasze filmy. No i co? No, może na koniec powiemy chwilę jeszcze o tym, że Harris wybrała swojego VP, no bo w sumie to jest ważne i wypadałoby o tym powiedzieć chociaż sekundę, ale naprawdę skupmy się na tej wiekopomnej inbie. Porozmawiajmy o samym przebiegu, a potem pogadajmy o argumentach, które są, ale jakby są przykryte przez całą tą inbę, więc niesamowite. Dawno, dawno, znaczy nie tak dawno temu, ale za górami i za lasami Zbigniew Stonoga stwierdził, że czas wytoczyć wojnę nie komu innemu, jak Krzysztofowi Stanowskiemu, którego uważa za gdzieś tam pisowskiego pachołka. Stwierdził on, że będzie szukał haków na Krzysztofa Stanowskiego i żeby te haki uzyskać, jest gotów osobie, która haki na Krzysztofa Stanowskiego dostarczy, dać swój jeden z samochodów na miesiąc do korzystania. Taki drogi samochód, nie? W sensie, wiecie, tam były dwa do wyboru, proszę bardzo, to są samochody. I będzie można nim jeździć przez miesiąc, jak się dostarczy haki na Stanowskiego. Ciekawa nagroda w ogóle, od tego zacznijmy, że dajesz komuś samochód na miesiąc. Dobra, nie? W sensie mogła faktycznie kogoś przekonać w jakiejś równoległej rzeczywistości. No i ten temat został zarzucony i sobie tak, wiecie, żył czy tam nie żył, to już bez znaczenia, był w przestrzeni publicznej. I nagle, 5 sierpnia roku pańskiego 2024 Zbigniew Stonoga przeprowadza atak. Zaczyna od wrzucania materiałów, w których atakuje to, że Krzysztof Stanowski współpracuje z Maćkiem Dąbrowskim. Ten film, w którym Maciek Dąbrowski mówi brzydkie rzeczy do osób nieletnich i tak dalej, czy tam każe komuś je mówić, wrzucany i pokazywany jako z kim ten Stanowski współpracuje, jak tak można, jak tak można. No gdzieś tam zaczyna się faktycznie batalia ewidentnie. Armia Zbigniewa Stonogi zbiera się do ataku, aż w końcu generał ogłasza, że ma niesamowite informacje i za 15 minut zostaną one ujawnione światu. Jak powiedział, tak zrobił. Po chwili zostaje wrzucony materiał. Materiał filmowy, który wygląda, powiedzmy, jak materiał z ukrytej kamery, który nagrywa spotkanie kolegium redakcyjne w kanale Zero. Na tym nagraniu, które zaczyna się normalnie, słyszymy o tym, że jakie tematy robimy, że tam, nie wiem, coś z Jagiellonią, robimy coś o tym, że są matury, że trzeba to jakoś objąć. Takie zwykłe spotkanie redakcji, w którym ustala się temat. Później jednak dochodzi do kluczowego momentu, w którym to ktoś rzuca, że no, Fundusz Sprawiedliwości, tak, przecież jest afera Ziobro i tak dalej, co z tym robimy?
Nie, słuchajcie, wiedzieliście od początku, jakie są zasady gry. Wiedzieliście, że bawimy się w fajne dziennikarstwo, ale są tematy, których nie poruszamy. I nie wkurwiajcie mnie teraz, że nagle was ugryzło sumienie czy coś.
Wychodzi prawdziwa twarz człowieka potwornego, który jakby no tutaj przekonuje ludzi do tego, że absolutnie pod żadnym pozorem nie wolno tego tematu ruszać, że Ziobro jest za ważny, w domyśle pewnie jakieś pieniądze, które kanał Zero otrzymuje od PiSu i tak dalej, i tak dalej. A całość kończy się tym, że na rozluźnienie, prawda, atmosfery rzucany jest temat kogoś, kogo wciągnął silnik w samolocie, no i domyślam się, że go poćwiartował. No i jakby, wiecie, to było w Amsterdamie i czy coś z tego robimy? No jakby takie, wiecie, prawda, heheszki tak zwane, no zdarza się każdemu. No więc jakby to wychodzi do opinii publicznej i zaczyna się rzeź tak naprawdę. Jeśli nigdy nie widzieliście dobrej afery na Twitterze, jeśli nie korzystacie z tej platformy, zazdrościmy w pewien sposób, to musicie wiedzieć, że te bitwy są naprawdę potężne. Zapytajcie weteranów, którzy przeżyli ich parę, pewnie usiądą i ze smutnym wzrokiem, jak wspominali Wietnam, będą opowiadać wam o tych tragicznych przeżyciach. No ale faktycznie internet absolutnie zapłonął. Obóz silnych razem, czyli tych najbardziej hardkorowych wyborców Platformy Obywatelskiej, gdzieś tam zaczął atakować bardzo, ale to bardzo mocno. Zadowolony, że ich teza, którą głoszą oni od pewnego czasu, o tym, że kanał Zero jest powiązany z PiS-em i tak dalej, i tak dalej, jest w całości prawdziwa. Odpalają się silni razem, odpalają się dziennikarze, odpalają się nawet politycy, tacy jak chociażby Roman Giertych. Wszyscy atakują Krzysztofa Stanowskiego. Jego obrońcy panicznie próbują szukać jakichkolwiek argumentów. Mówią coś o AI, które w ogóle w którymś momencie Zbigniew Stonoga dementuje, mówiąc, że a, sprawdziłem to na tą ewentualność. Stawiają takie, a niech mnie! Zbigniew Stonoga to sprawdził. Co teraz? Jaką teraz linię obrony dla Krzysztofa Stanowskiego wymyślimy? No pojawiają się absurdalne linie obrony. Wszystko jest bez sensu. Tłum z pochodniami i widłami stoi pod siedzibą kanału Zero i nie czeka na nic. Po prostu to jest otwarta rzeź. Krzysztof Stanowski się skończył. Jest to absolutne zniszczenie tej postaci. No jakby kanał Zero tak naprawdę się rozpada. Pracownicy kanału Zero mogą szukać nowej pracy, ale gdzie ją dostaną? Kto ich teraz zatrudni? No właśnie, przypał jest srogi. I wtedy pojawia się on, cały na brązowo, użytkownik portalu X, o niku Gromota, który najwyraźniej, patrząc na jego bio, wrócił z wakacji specjalnie po to, żeby napisać to, co napisał. Pisze wiadomość, która zmieni bieg tej wojny. Przepraszam za psucie zabawy, ale wszystko by się zgadzało, gdyby nie jedna rzecz, te wścibskie dzieciaki, nie, gdyby ta jedna rzecz. W 4:47 facet został wciągnięty przez silnik w Amsterdamie, to jest cytat z filmu, było tydzień po maturach i po tym, jak Jagiellonia zapewniła sobie Mistrzostwo Polski. Ergo, film został nagrany później. No i moi drodzy, ten jeden wpis zmienił bieg historii i odwrócił narrację o 180 stopni. Obrońcy Stanowskiego rzucili się do ataku z nową energią, wypisując ten argument. Silni razem na początku stawiali opór, ale bardzo szybko niedobitki ich armii zaczęły wycofywać się ze swoich pozycji, kasować tweety. Zaczęło się pojawiać coraz więcej analiz o tym, że faktycznie wszystko w tym filmie się nie zgadza, że przecież są 3 filmy o Funduszu Sprawiedliwości, że przecież są inne rzeczy, że daty się nie zgadzają i tak dalej, i tak dalej. No więc te niedobitki zaczynają się wycofywać. Oczywiście niektórzy zostali na posterunku i walczyli do absolutnie samego końca. Legendy mówią, że niektórzy walczą do dzisiaj, próbując tworzyć najróżniejsze narracje. Od tego, że przecież no tak naprawdę to musi być prawdziwy film. Po to, że nawet jeśli nie jest prawdziwy, to sobie co z tego. To, co w nim pada, i tak jest prawdziwe, mimo że ten film nie jest prawdziwy, ale po prostu udowadnia to, co wiemy. Że to się i tak przylepi do Krzysztofa Stanowskiego. Że masa różnych argumentów, zresztą o których powiemy później, ale no jeszcze są jakieś próby obrony. Mimo wszystko nie ma to znaczenia. To centrum, takie to centrum, prawda, które nie zabierało jakoś specjalnie strony, nie miało interesu w tej walce, No raczej wspólnie okrzyknęło, nie, Stanowski wkręcił Stonogę. I oczywiście, jeszcze nie było stuprocentowej pewności, ale wtedy, niczym Gandalf, pojawił się Krzysztof Stanowski, który napisał: dlaczego mam tyle powiadomień? Wpis niedługi, trzeba przyznać, ale dla ludzi, którzy mają pewne obycie z internetem i wiedzą, jak wyglądają bejty i trolle w internecie, no dla tych ludzi oczywistym już było wtedy, że Krzysztof Stanowski coś tutaj rozegrał i przekonamy się prawdopodobnie rano, co to będzie. Oczywiście tej nocy Twitter nie poszedł spać. Twitter trwał, wyczekiwał odpowiedzi, a także no śmiał się cały czas, tworzył memy, jakby wiadomo, prawda, zabawa. Ale kurz powoli opadał. No i właśnie z tego kurzu Krzysztof Stanowski wyszedł, praktycznie można powiedzieć wyjechał, chociaż tak naprawdę wyszedł i wygłosił oświadczenie najpierw na Twitterze, w sensie początek jego filmu, który później w całości trafi na YouTube'a, pojawia się na Twitterze, w którym Krzysztof Stanowski mówi, że jakby on się nie chce tłumaczyć, że jemu już się nie chce po prostu, że no jakby, prawda, no dramat, jest źle. Po czym wsiada do samochodu, który miał wyglądać jak samochód, który no Stonoga miał przekazać na miesiąc osobie, która, prawda, doniesie mu o tym, co się stało. Tutaj warto zaznaczyć, że to nie jest ten samochód, co potem Stanowski sam przyznaje, ale to jest wypożyczalni, bo ten od Stonogi ma dostać we wrześniu, do tego zaraz przejdziemy. W każdym razie Stanowski wrzuca to. Wszyscy już wiedzą na 100%, że to jest troll. Znaczy wszyscy. Większość ludzi wie, że to jest troll. Oczywiście zostają jeszcze osoby, które cały czas walczą, ale to już są naprawdę pojedyncze przypadki. No a później wlatuje film na YouTube'a, na którym to Krzysztof Stanowski pokazuje, jak tworzyli tego fejka, jak to nagrywali, tłumaczy, że jakby no chcieli po prostu wkręcić Stonogę, że chcą ten samochód sobie z nim pojeździć, no bo w sumie czemu nie? My to nawet rozumiemy. Że te daty są specjalnie pomylone, żeby ktoś to zweryfikował. Że Stonoga wrzucił ten film po prostu chwilę po tym, jak go otrzymał, więc nawet nie miał czasu go zweryfikować. Cisnął tam straszną beczkę z niego. A do tego wszystkiego mamy cały segment mówiący o tym, że media w Polsce są beznadziejne, że dziennikarze się złapali, że powinni szukać nowej pracy, że patrzcie tutaj, jak się łapali. No i do tego wszystkiego jeszcze cały mamy pokaz slajdów, tweetów, ludzi, którzy dali się złapać, którzy właśnie no teoretycznie nie powinni dawać się złapać, bo Krzysztof Stanowski tam podkreśla, że wiecie, zwycięzcy Grand Pressów, pani Wrzosek, gdzieś tam Giertych i tak dalej, i tak dalej. No pokazanie po prostu, że ci wszyscy ludzie się złapali. No w tym momencie już tak naprawdę sprawa jest bardzo oczywista i wszyscy wiemy, która strona tą bitwę wygrała i to wygrała w sposób dominujący. Zbigniew Stonoga postanawia jednak nie odpuszczać i nagrywa swoje oświadczenie. I to jest rzecz, której wielu z was mogło nie widzieć, więc możecie mi nie uwierzyć, jak zacznę opowiadać, co w niej było. Ale no musicie mi zaufać, tak? On to naprawdę powiedział. Bo my z filmu Zbigniewa Stonogi wyłapujemy dwie takie podstawowe informacje. Pierwsza jest taka, znaczy w sumie nie, pierwsza najważniejsza jest taka, że stwierdził sam, że dał się wkręcić. Druga jest taka, że Zbigniew Stonoga przez, nie wiem, 2 minuty mówi o tym, komu to nie pomógł i pokazuje zdjęcie tych ludzi, że tutaj zebrał w paręnaście minut na zbiórkę tej osoby. Tutaj dom kupili komuś w parę minut, tam paręnaście minut, bo po prostu potrzebowała ta osoba i tak dalej. Tego wychodzi do argumentu, że przez to, że Krzysztof Stanowski go ośmieszył i zabrał mu resztki jakby, wiecie, takiego zaufania społecznego, to teraz Zbigniew Stonoga nie będziesz mógł organizować tej akcji, więc niemal jakby Krzysztof Stanowski okradał tych biednych ludzi, no bo zaatakował Stonogę. No jest to argument z kategorii argument, trzeba przyznać, aczkolwiek to nie jesteśmy przekonani, czy tak to działa. I była też druga rzecz w tym filmie. Tutaj content warning chyba, ale nie wiemy nawet, jak go jakby powiedzieć. Uwaga, będzie dziwnie.
Zbigniew Stonoga mówi też o tym, dlaczego się złapał na ten bait.
Uwolnieni z Auschwitz Żydzi spotykali na drodze do domu ludzi ubranych w mundury SS, dopadali do nich i ich po prostu dusili. Bo to, co ja przeżyłem z rąk pisowskich bandytów, proszę Państwa, bandyty Ziobry, bandyty Wosia, bandyty Jakiego, bandyty Kaczyńskiego, bandyty Morawieckiego i co przeżyła moja rodzina, powoduje u mnie, że żyję i pałam czystą, najczystszą nienawiścią.
To jest mocna analogia, trzeba przyznać, bardzo mocna i zostawimy wam ją do oceny, w sensie nie wiem, czy nie nam oceniać, chyba nie wiem, ciężko powiedzieć, co się stało, ale to się stało, po prostu może w ten sposób, musimy uwierzyć, że on to powiedział, więc to jest jakiś tam hardcore, powiedzmy, który się zdarzył, więc mamy wrażenie, że po tym oświadczeniu to jeszcze gorzej z jego perspektywy, ale no, prawda, to poszło w świat, poszło w świat, to więc jakby okej, ale to jest mniej więcej etap, na którym chyba tą imbę można gdzieś tam zakończyć, prawda, no zaoranie było potężne. Teraz przejdźmy na chwilę na poważnie do argumentów, bo uważamy, że wbrew pozorom są argumenty, które mają sens po stronie ludzi, którzy Stanowskiego atakowali, tylko dla jasności nie to, żeby na koniec dnia były prawdziwe, po prostu miały sens na jakimś takim poziomie podstawowym, bo do czego zmierzamy? No bo pierwszy taki argument, który uważamy za najmocniejszy, który gdzieś tam wytacza teraz ta strona, która zdecydowanie przegrała, jest taki, że wiecie, z jednej strony jasne, dobra, daliśmy się złapać, ale z drugiej, no w sumie to jest nagranie kogoś, to jest prawdziwe nagranie, niezmanipulowane, w takim sensie, no nie wiem, nie przerobione, nie zmontowane. Kogoś, kto wprost mówi, że coś zrobił, w sumie czemu mielibyśmy temu nie ufać, tak? No jakby mamy nagranie, jak ktoś mówi, że coś robi w swoim studiu, jakby w swoim biurze i tak dalej. No i jakby w pewnym stopniu się zgadzamy, tak? No jakby faktycznie to jest nagranie Krzysztofa Stanowskiego mówiącego te rzeczy. Rozumiemy point, dla którego dużo ludzi stwierdziło, ej, no to jest jakby faktycznie jakaś rzecz, to wydaje się być poważna sprawa. Nie uważamy, że ludzie, którzy po prostu się, wiecie, zdziwili, zajarali mnie takie wow, coś jest niesamowitego teraz tutaj, byli w błędzie. No nie, w sensie no to były dosyć duże podstawy, żeby uważać, że coś jest nie tak. Oczywiście, nie zmienia to faktu, że po pierwsze, na koniec dnia była to pomyłka, faktycznie, że był to bait, ale jakby, że ludzie, którzy tak uważali, się mylili i koniec, kropka, no nie da się tego zmienić, takie są fakty. No a po drugie, no faktycznie dziennikarze mogli jednak dać sobie chwilę, żeby poczekać i też trzeba przyznać, że traktowanie Zbigniewa Stonogi jako źródło, z którego się korzysta, no jest Jeśli ktoś by go poprosił, wyślij mi to nagranie, żebym ja mógł je sprawdzić i tak dalej, i potem wysnuł jakieś teorie, no to wtedy co innego.
To jest dramat.
Aczkolwiek też trzeba pamiętać o tym, że no wydaje nam się, że w tak krótkim czasie ciężko było to uzyskać od Zbigniewa Stonogi, zanim ludzie zaczęli wydawać tego typu oceny, więc też raczej tego nie zrobili. My widzimy ten argument, nie uważamy, że jest abstrakcyjny, aczkolwiek no, na koniec dnia okazał się być całkowicie błędny, więc przypał. I druga rzecz to to, że tak już teraz cynicznie oni mówią, że no to w sumie nie ma żadnego znaczenia, bo to jak się przylepi do Krzysztofa Stanowskiego i tak to będzie widać i tak dalej. I Krzysztof Stanowski to bardzo zbywa, dobra, spoko, miejcie sobie tą narrację, jak chcecie jakkolwiek się czuć lepiej. My nawet się zgadzamy co do zasady, że tak mogło się to skończyć i faktycznie, wiecie, no to jest tak, że czasami rzeczy, które są nieprawdziwe, przylepiają się do ludzi, nawet jeśli są mocno udowodnione, że są nieprawdziwe. Uważam, że to było ryzyko ze strony Krzysztofa Stanowskiego i kanału Zero, że to zrobili. Szczególnie, wiecie, bo tam się ludzie śmieją, nie, że gdyby jeszcze chwilę poczekać, gdyby Gromota nie napisał swojego wpisu, to jeszcze mieliby szansę mieć to w papierowych wydaniach, nie, na poranek, w gazetach, więc to byłoby w ogóle super śmieszne. Tylko wiecie, jakby ludzie nie z internetu przeczytali te artykuły, a potem dostali sprostowanie na 30 stronie, że to nieprawda, mogliby dalej tak uważać. Wydaje mi się, że to jednak w sumie było dosyć ryzykowne zagranie. Uważam, że tak się nie stanie z jednego prostego powodu. To, co zrobił Krzysztof Stanowski, jest po prostu śmieszniejsze niż to, Że powiedzmy miałby być pro Ziobro i tak dalej, więc to naturalnie wygra w internecie, bo jest śmieszniejsze, jest bardziej przekazywalne, jest bardziej, bardziej viralowe. Pod tym względem wydaje mi się, że jest bezpieczne. Aczkolwiek gdyby to poszło trochę inaczej, to uważam, że tak mogłoby się stać. To byłoby po prostu ciekawe. Bawi nas co prawda argument tego, że ci ludzie tak wiecie, cynicznie wprost mówią, że jakby a, to nie ma znaczenia, czy mówisz prawdę, czy nie. I tak wygraliśmy tą rundę, bo to się do ciebie przylepi. Można tak myśleć, tego się raczej nie mówi, ale spoko. Aczkolwiek wydaje mi się, że nie w tym przypadku. Jednak to było raczej ośmieszenie Zbigniewa Stonogi i tego środowiska bardziej niż odwrotnie, no raczej tak. Niemniej z całej tej imby mamy jeszcze jedno przemyślenie i uważam, że to jest ważne. Mianowicie, no Krzysztof Stanowski stworzył sobie teraz trochę arcywroga. Zawsze cool mieć arcywroga w rzeczywistości, w sensie kto z nas jakby, wiecie, nie myśli, że kurde, mieć arcywroga. Ciekawa sprawa, nie? Jakby to normalnie jest tylko w filmach. No to mam wrażenie, że to jest prawda, bo należy pamiętać o tym, że Zbigniew Stonoga jest postacią, która jest trochę nieobliczalna w wielu momentach, jest taka dosyć hardkorowa i mamy wrażenie, że to nie jest koniec tej imby, że teraz Zbigniew Stonoga wrzuci 10. bieg w próbie dopadnięcia Krzysztofa Stanowskiego. Pytanie brzmi, czy to nie jest tak, że nieważne co kiedykolwiek upubliczni, już nikt mu nigdy nie uwierzy. To jest inna kwestia, bo wszyscy będą się bać, że to Stanowski po prostu, prawda, tworzy jakiś kolejny mem. Więc Stanowski zdecydowanie zabrał mu całe resztki wiarygodności, jakie Stonoga miał. Aczkolwiek tutaj pytanie, czy Stonoga nie jest w stanie poświęcić, wiecie, następnych 15 lat na to, żeby Stanowskiego dopaść. Pamiętajmy, że Zbigniew Ziobro jest jego arcywrogiem od bardzo dawna. W ogóle Stonoga ma dużo arcywrogów w tym wszystkim, ale to pomijmy. Zbigniew Ziobro jest jego arcywrogiem od bardzo, bardzo, bardzo dawna. Na razie nie bez jakichś większych sukcesów, co prawda, w dopadnięciu go Stonoga tam jakby działa, ale no, prawda, ryzyko jest, ryzyko jest, więc jakby no gdzieś tam też odważne, my byśmy pana Zbigniewa Stonogi jako arcywroga mieć nie chcieli, prawda, no bo trochę nieobliczalny, więc ryzyko. Ale to wszystko nie zmienia faktu, że inba była niesamowita, było to strasznie śmieszne, no punkty dla Stanowskiego naprawdę jakby dowiózł, dowiózł, dowiózł. To była jedna z lepszych imp na polskim Twitterze, w ogóle w polskim internecie od naprawdę dawna. Jeszcze taka faktycznie, wiecie, z przekminką, nie? Taka faktycznie zrobiona, a nie, że się wydarzyła sama z siebie, to zawsze dodatkowe punkty. No super sprawa, super sprawa. Jeśli chodzi o poważne tematy, to powiedzmy, jako że ten film tak jest specjalem trochę i macie tego <laughs> pewnie świadomość, to tylko wrzucimy wam szybko, że Kamala Harris wybrała swojego VP. Tim Walz z Minnesoty, prawda, został jej VP. Spełnia on, prawda, wszystkie warunki, jakie musiał mieć kandydat na VP Kamali Harris, czyli jest <laughs> starszym białym demokratą. A wszyscy się cieszą. Ogólnie tak jak patrzymy na stroje, są raczej takie, że spoko, w sensie nie ma jakiegoś zawodu wielkiego. Nie widzimy też jakiejś super ekscytacji, bo jakby były też inne piki, które gdzieś tam były w tej grze, które chyba ludzi bardziej jarały, aczkolwiek wszyscy mają takie, okej, brzmi sensownie, CNN się w miarę cieszy. Jest to polityk, który ma pomóc w walce o Midwest. To też brzmi jak jakaś bitwa, no ale to Stany Zjednoczone wybory, prawda? Znany z tych liberalniejszych polityk, czy takich lewicowych bardziej polityk. Oczywiście na warunki Stanów Zjednoczonych, nie? W sensie nie przekładajmy lewicowe czy liberalne z Europy na Stany, bo to nigdy nie działa. No takie polityki w stylu, nie wiem, darmowe posiłki w szkołach dla dzieci, jakieś tam ulepszanie prawa dotyczącego urlopów dla pracowników i tak dalej, i tak dalej, więc ogólnie rzecz biorąc taki no pik, wiecie, no były tam żołnierz, nauczyciel, był gubernatorem, wydaje się, że okej. Czekamy na jego debatę z J.D. Vance'em, to może być niesamowite. No i zobaczymy, jak ta kandydatura na VP pójdzie i czy Kamali Harris faktycznie przyniesie teraz jakieś większe zyski sondażowe, szczególnie w tych stanach swingujących. Zobaczymy, zobaczymy, jesteśmy ciekawi, oczywiście będzie trzeba to obserwować, bo wybory w Stanach już coraz bliżej, więc no też temat coraz ważniejszy. No, tak jak mówimy, to był odcinek specjalny. Zostawcie lajka, zostawcie suba, tam będzie bardzo miło, będzie nasze filmy normalnie bardziej o polityce, w sumie zawsze o polityce, bardziej bezpośrednio. Teraz tak pośrednio, prawda, trochę nagięliśmy, ale było fajnie. Nasz film serdecznie polecamy, nasz Instagram serdecznie polecamy, do tego zachęcamy serdecznie, zerknijcie naszego Patronite'a, serdecznie naszym patronom, staramy się starać dla was. Cześć!